Dzień dobry Państwu. Moim Państwa gościem będzie Pan Łukasz Kozłowski, główny ekonomista Federacji Przedsiębiorców Polskich. Zapraszam. Szanowni Państwo, Szanowny Panie Łukaszu, zarówno podczas wczorajszego dnia konferencji, jak i, jak i w dniu dzisiejszym, no przede wszystkim tutaj na pierwszy front wsuwały się te wyzwania związane z polityką energetyczno-klimatyczną, ale to nie jedyny istotny obszar w zakresie w ogóle wpływu na kształtowanie polityki europejskiej. Kolejnym takim wyzwaniem jest zarządzanie zasobami wodnymi. No oczywiście z tego względu, że woda nie jest zasobem nieograniczonym, a wręcz w ostatnich latach dostrzegamy zaburzenia w tym obszarze. I taką odpowiedzią na te wyzwania związane z zasobami wodnymi ma być nowa inicjatywa Blue Deal, którą w zeszłym roku, której założenia w zeszłym roku opublikował Europejski Komitet Ekonomiczno-Społeczny. I tutaj moje pytanie do Pana, Panie Łukaszu. Jakby mógł Pan naszym słuchaczom przedstawić, o co chodzi z tym, z tym Blue Dealem, co zawiera ta deklaracja. Tam się wskazuje na pewne takie zasady przewodnie, priorytetowe działania. Gdyby mógł Pan troszeczkę nam więcej o tym opowiedzieć, o jakich kwestiach dokładnie jest tam mowa.
Tak, kwestie związane z wodą są przedmiotem polityki Unii Europejskiej już od dłuższego czasu. Ramowa dyrektywa wodna obowiązuje od dwa tysiące roku, natomiast do tej pory podejście Unii Europejskiej dotyczące wody ograniczało się do innych grup jakby tematów i kwestii priorytetowych niż jest to nowy pewien kierunek, niż sygnalizuje się jakby nowe kierunki zmian, ponieważ głównym przedmiotem troski do tej pory była troska o stan jakościowy wód. I w tym zakresie mamy już szereg regulacji, różnego rodzaju obostrzeń, które obowiązują i są zharmonizowane na poziomie całej wspólnoty. Natomiast taką kwestią, która coraz silniej zaczyna zaznaczać się na agendzie Unii Europejskiej, jest również kwestia ochrony samych zasobów wodnych, ponieważ o ile dostępność wody była przez długi czas czymś oczywistym, to na skutek no, zachodzących zmian klimatycznych, pewnych procesów, które występują i są odczuwalne w Europie, dostępność, sama dostępność wody nie jest już czymś tak oczywistym i w związku z tym Europejski Komitet Ekonomiczno-Społeczny, który obok Komitetu Regionów jest głównym organem doradczym Komisji Europejskiej i Parlamentu Europejskiego, podjął w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku inicjatywę, którą nazwał E U Blue Deal, której właśnie istotą jest to, aby obok Europejskiego Zielonego Ładu, który już jest inicjatywą liczącą sobie kilka lat, która zyskała dużą rozpoznawalność i która faktycznie w istotnej mierze wpływa na kierunki polityki gospodarczej w Unii Europejskiej i funkcjonowanie gospodarki, to jednak te tematy związane z wodą zawsze mierzyły się z problemem małej widoczności. Jakby w, w agendach rządów, przedsiębiorstw zawsze te kwestie związane właśnie z emisją gazów cieplarnianych, wpływem na klimat zajmowały pierwsze miejsce. Natomiast woda była słaba także w wymiarze politycznym, ponieważ choćby na przykładzie polskiego podwórka kompetencje w zakresie gospodarki wodnej są rozproszone pomiędzy Ministerstwo Infrastruktury, Ministerstwo Rolnictwa oraz Ministerstwo Klimatu i Środowiska. Podobnie jest też w rządach większości europejskich państw i podobnie też jest na poziomie Unii Europejskiej. I właśnie celem inicjatywy E U Blue Deal było wyróżnienie wody jako odrębnego obszaru polityki publicznej. Między innymi jednym z głównych elementów propozycji E U Blue Deal jest to, aby w nowej kadencji Komisji Europejskiej funkcjonował dedykowany komisarz z T E K U stricte właśnie z portfolio wodnym, tak, który odpowiedzialny jest stricte właśnie za koordynowanie polityki Unii Europejskiej w obszarze wody. I przede wszystkim właśnie idea Blue Deal jest taka, że sprowadza się ona do skupienia się na ochronie zasobów wodnych, czyli poprzez zarówno zwiększanie dostępu zasobów, poprzez na przykład wszelkie inwestycje i działania związane z poprawą retencji wody, jak również z efektywnością wykorzystania wody, zarówno po stronie gospodarstw domowych, jak i przedsiębiorstw, i także pełnym uchwyceniem ekonomicznego wymiaru wartości wody, ponieważ często efekty zewnętrzne związane z wykorzystaniem zasobów wodnych spychane są w obecnym momencie na, na inne podmioty. Inne podmioty ponoszą konsekwencje czy koszty związane z na przykład naruszeniem stabilności zasobów wodnych. Natomiast celem Blue Dealu jest wprowadzenie takich mechanizmów, na przykład wyceniania wody czy przenoszenia pewnych kosztów, tak aby właśnie w tym miejscu, gdzie powstaje problem, te skutki ekonomiczne również w wymiarze finansowym się pojawiały.
No właśnie, jakbyśmy mogli bardziej szczegółowo spojrzeć na te proponowane działania, ponieważ tak z jednej strony wydawałoby się, że prawo do korzystania z zasobów wodnych przez podmioty gospodarcze jest czymś, czymś oczywistym i też te poszczególne takie indywidualne potrzeby poszczególnych sektorów przemysłowych powinny być też zaadresowane. Z drugiej zaś strony Blue Deal no, wskazuje jasno, tak jak Pan wskazał, na konieczność zrównoważonej, takiej bardziej zrównoważonej konsumpcji tej wody i wykorzystania, ale także podejścia troszeczkę może innego w kontekście na przykład ustalania cen z, za korzystanie z zasobów wodnych, chociażby w relacji z zasadą zanieczyszczający płaci. I teraz Jakie takie naprawdę realne, może na tym etapie jest jeszcze trudno o tym mówić, bo nie znamy szczegółów, tak, propozycji, to jest dopiero gdzieś na um, początku drogi, ale jakie mogą być najważniejsze takie, um, najważniejsze elementy wpływu na, na przedsiębiorstwa, zwłaszcza jaki, jaki wpływ na przemysł chemiczny może mieć Blue Deal, na przedsiębiorstwa przemysłu chemicznego?
My jako Konfederacja Przedsiębiorców Polskich, również współpracując między innymi z Bankiem Gospodarstwa Krajowego, przeprowadzaliśmy szereg analiz dotyczących potencjalnego wpływu Blue Deal na polską gospodarkę. Oczywiście potencjalnego, ponieważ nie znamy ostatecznych skutków i jakby ostatecznego kształtu tych propozycji. I stworzyliśmy także coś w rodzaju takiej mapy branżowej. I z tej mapy branżowej wynika, że w, w ramach przetwórstwa przemysłowego branża chemiczna jest w największym stopniu eksponowana na tematy związane z wodą, więc potencjalnie Blue Deal może w największym stopniu oddziaływać na branżę chemiczną spośród wszystkich podsektorów w ramach przetwórstwa przemysłowego. A dlaczego tak? Ponieważ branża chemiczna w Polsce zużywa rocznie trzysta trzydzieści milionów metrów sześciennych wody, podczas gdy całkowite zużycie w przetwórstwie przemysłowym to jest siedemset milionów metrów sześciennych, czyli prawie połowę wody, jaką w Polsce zużywa przemysł, to jest zużycie w sektorze chemicznym. I też potencjalnie może być pewna presja wywierana na firm, na przemysł chemiczny odnośnie osiągania pewnych postępów w zakresie efektywności wykorzystania wody, ponieważ pewne miary wodochłonności w sektorze chemicznym są stosunkowo wysokie, na przykład na tle innych branż. Aby wytworzyć jeden milion złotych wartości dodanej, w przemyśle chemicznym potrzebujemy w tym momencie w Polsce około siedemnaście i osiem dziesiątych miliona, nie, siedemnaście i osiem dziesiątych tysiąca metrów sześciennych wody. Niektóre branże przemysłowe im wystarcza trzy cztery tysiące. To jest oczywiście to jest specyfika branżowa i tak naprawdę trzeba porównywać to w wymiarze międzynarodowym, czyli to, ile branża chemiczna na przykład w innych krajach Unii Europejskiej zużywa i czy to jest wyższy poziom konsumpcji. Niestety właśnie dane są mało dostępne w tym zakresie i tak naprawdę jednym z obszarów wstępnych w ogóle wdrażania Blue Deala będzie rozbudowa systemu gromadzenia danych dotyczących wody i konsolidacja na poziomie Unii Europejskiej, ponieważ mimo dotychczasowych starań Eurostatu nie mieliśmy dobrze porównywalnych danych w tym zakresie w skali międzynarodowej. Więc jakby potencjalny wpływ na działalność gospodarczą to przede wszystkim to, że możemy spodziewać się, że taksonomia zrównoważonego rozwoju w ramach raportowania E S G będzie również w większym stopniu zawierała różnego rodzaju metryki związane właśnie z efektywnością wykorzystania wody, niż ma to miejsce w obecnej wersji E U Taksonomii. Dyskusje w tym zakresie trwają i wygląda na to, że, że w tym kierunku będą szły zmiany, czyli formy pewnego rodzaju miękkiego wpływu na przedsiębiorstwa, aby jednak przynajmniej przyglądały się temu, jak efektywnie korzystają z wody, jakie jest oddziaływanie działalności przedsiębiorstwa na środowisko wodne i sprawozdawania w tym zakresie, co może także no, generować potrzebę wdrażania jakichś działań, aby w ramach tych metryk, tych wskaźników też wykazywać osiąganie pewnego rodzaju postępu i poprawy. Druga kwestia, no to taryfy wodne. Tak? Z jednej strony w ramach E U Blue Deal woda jest definiowana jako podstawowe prawo człowieka, czyli w ramach takiego bazowego dostępu konsumenci przede wszystkim będą chronieni, by pewną minimalną ilość wody zapewnić w rozsądnie niskich cenach. Natomiast w miarę im nasz poziom życia jest wyższy, tym większa może być presja ekonomiczna w postaci właśnie w taki sposób skalibrowanych taryf wodnych, które będą no niejako karały za nadmierne zużycie wody. Oczywiście kluczowa kwestia jest taka, w jaki sposób będziemy definiować to nadmierne zużycie wody i to jest dyskusja, która dopiero tak naprawdę będzie nas czekać. Ale to także jest kwestia działań edukacyjnych, zwiększenia świadomości konsumentów, czyli na przykład w ramach koncepcji Blue Deal proponuje się tak zwane etykiety efektywności wodnej, czy tak samo mamy etykiety energetyczne, które pokazują, jak, ile prądu zużywa dany produkt, to jednocześnie proponuje się, żeby była taka etykieta, która będzie pokazywała, ile wody wykorzystano do wyprodukowania danego produktu. Więc to może być także oddziaływanie na pewne decyzje konsumentów, które też w pewnym stopniu będą skłaniały do tego, żeby dobrowolnie wybierali te produkty, które, których produkcja wiąże się z mniejszym oddziaływaniem na środowisko w wymiarze wykorzystania wody. Ale ostatnia rzecz, pamiętajmy też o tym, że E U Blue Deal to jest też ogromny program inwestycyjny, ponieważ planowane jest stworzenie Funduszu Niebieskiej Transformacji. Potrzeby i skala inwestycji w skali całej Unii Europejskiej w kolejnej perspektywie finansowej, czyli od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku do dwa tysiące trzydziestego piątego, to jest trzysta dziewięćdziesiąt miliardów euro. I dosyć istotna część może trafić tych środków również do Polski, ponieważ jesteśmy czwartym krajem w Unii Europejskiej od końca pod względem poziomu zasobów wodnych w przeliczeniu na mieszkańca, więc jakby do nasze potrzeby są duże, więc jakby też uzasadnienie tego, żeby kierować duże sumy środków do Polski, jest ważne. Oczywiście w dużej mierze to będą inwestycje publiczne, w retencję, w, ale również można zakładać, że również przedsiębiorstwa będą wspierane w, we wdrażaniu rozwiązań efektywnych w zakresie wykorzystania wody, a nie tylko, więc Blue Deal to nie tylko jest ryzyko, ale także, także szansa na faktycznie pozyskiwanie dosyć dużych środków na unowocześnianie procesów produkcyjnych.
Dziękuję serdecznie. A gdybyśmy właśnie mogli pozostać przy tej takiej perspektywie przyszłych prac na poziomie unijnym, jak w Pana opinii w ogóle będzie się plasował Blue Deal w priorytetach prac w nowym tym cyklu instytucjonalnym, zarówno z poziomu na przykład Komisji Europejskiej, bo tak naprawdę w obecnej sytuacji no, tymi kluczowymi obszarami są, nie wiem, na przykład chociażby obronność, tak, czy utrzymanie konkurencyjności przemysłu w Europie. Jak gdybyśmy mogli zdążyć Blue Deal do tych um, priorytetowych obszarów, które znamy dzisiaj, czy Pana zdaniem Blue Deal faktycznie ma szansę być tym elementem, nad którym będą realnie już trwały prace regulacyjne? Czy jakie są inne przewidywania dalszego postępowania z tą inicjatywą?
Zgodnie z założeniem Blue Deal ma być osobnym priorytetem działań przyszłej Komisji Europejskiej, właśnie z dedykowanym komisarzem, który nie ma stanowić części na przykład Green Dealu, tylko być obok Zielonego Ładu, jednocześnie oczywiście zachowując pewną spójność założeń obu tych, tych priorytetów. Natomiast to jest kwestia, która no rozstrzygnie się w praktyce dopiero po wyborach, które już za parę dni, oraz po sformowaniu się nowej Komisji Europejskiej, ponieważ póki co wszystkie założenia, wszystkie dokumenty są po stronie partnerów społecznych, po stronie Europejskiego Komitetu Ekonomiczno-Społecznego, po stronie organizacji również międzynarodowych zainteresowanych tematyką wodną, która do tej pory była inicjatorem tego rodzaju działań. Komisja Europejska przyjęła te, te dokumenty, zapowiedziała pewnego rodzaju działania, natomiast no, póki co przyjmuje tak naprawdę postawę związaną z pewnym wyczekiwaniem, nie, pod, nie podejmowaniem jeszcze wiążących decyzji. Tak naprawdę kluczowe w tym zakresie decyzje będą zapadały dopiero na jesieni bieżącego roku i wtedy sprawa będzie, będzie nieco bardziej jasna. Natomiast wstępne założenia są faktycznie ambitne, także nie tylko właśnie skup, w ramach działań tych przyszłych skupimy się na kwestiach energetycznych, kwestiach bezpieczeństwa, ale również te, te tematy wodne również będą miały nadane wyższą rangę zdecydowanie niż do tej pory.
No właśnie i tylko tak naprawdę aktywnie, podejmując taką aktywną postawę i aktywnie uczestnicząc w pracach regulacyjnych nad założeniami tej inicjatywy. Mamy możliwość w jakiś sposób kształtowania tych finalnych propozycji regulacji. Państwo jako Federacja Przedsiębiorców Polskich już macie pierwsze doświadczenia za sobą, jeżeli chodzi o wypracowywanie wstępnych rekomendacji w tym zakresie. No właśnie, a jak wygląda generalnie kształtowanie stanowiska Polski, jeżeli chodzi o, o Blue Deal i ewentualnie jak można dołączyć do prac roboczych w tym zakresie?
Tak, zainteresowaliśmy się tematyką Blue Dealu nie tylko dlatego, że to jest ważna, istotna kwestia, tak, która będzie kształtowała również warunki funkcjonowania polskiej gospodarki, ale także dlatego, że to jest To jest inicjatywa, która jest na wczesnym etapie jakby procesu legislacyjnego w Unii Europejskiej. Tak naprawdę jest na fazie koncepcyjnej, a nie wypracowywania konkretnych rozwiązań. A to daje unikalną szansę, żeby my jako polscy interesariusze mieli wpływ na to, co powstaje w Unii Europejskiej. Zbyt często do tej pory przy unijnej legislacji budziliśmy się po prostu zbyt późno, reagowaliśmy na takim etapie, kiedy realnie nasz głos już nie mógł być uwzględniany i w tym przypadku może być inaczej. Dlatego już jako Federacja Przedsiębiorców Polskich zaangażowaliśmy się w ten temat w ubiegłym roku. Między innymi zorganizowaliśmy konferencję w Brukseli, także nawiązaliśmy porozumienia z szeregiem organizacji również europejskich. W tym zakresie odbyliśmy szereg spotkań w między innymi Parlamencie Europejskim, Komisji Europejskiej, więc trzymamy rękę na pulsie, natomiast jednocześnie no, to działania mają charakter stały. I w ramach właśnie takiej stałej monitorowania po pierwszej sytuacji, z drugiej strony po to, by uwzględnić głos jak najszerszego grona interesariuszy, prowadzimy Komitet do Spraw Wodnych Federacji Przedsiębiorców Polskich, który ma charakter otwarty. Zapraszamy tam również firmy, które nie, nie należą stricte naszej organizacji, który właśnie na bieżąco pozwala na, na monitorowanie stanu prac i jednocześnie no, tworzenie rekomendacji polskich do, do, do tego projektu. Jednocześnie dwudziestego czwartego września w Warszawie odbędzie się Kongres Wodny, który również organizujemy, który będzie również dobrą okazją do tego, aby omówić te tematy nie tylko w gronie polskich przedsiębiorców, ale również będą tam uczestniczyli goście z strony Komisji Europejskiej i innych instytucji unijnych.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za, za wszystkie bardzo cenne informacje i wskazówki. Myślę, że to nie, nie nasza ostatnia rozmowa w tym obszarze, tym bardziej, że też jako tutaj Polska Izba Przemysłu Chemicznego zadeklarowaliśmy również tutaj chęć współpracy z Państwem w, w temacie, w obszarze Blue Dealu. Jeszcze raz dziękuję serdecznie. Dziękuję również Państwu. Moim Państwa gościem był Pan Łukasz Kozłowski, główny ekonomista z Federacji Przedsiębiorców Polskich. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.